Jak leczymy cukrzycę? Po co leczymy swoją chorobę cukrzycę? Aby posiadać sprawność życiową taką samą jak nasi rówieśnicy. Bo chcemy pracować na dotychczasowym stanowisku i w pełni uczestniczyć w życiu społecznym. Nie chcemy doprowadzić się do inwalidztwa spowodowanego przez tę chorobę. Abyśmy żyli tak samo długo jak nasi rówieśnicy. Chcemy uzyskać za pomocą odpowiedniego wyrównania metabolizmu cukrzycy, wartości glikemii jak u zdrowych ludzi, cel naszego lekarza. Pragniemy dobrej jakości życia. Co powinniśmy zrobić po rozpoznaniu cukrzycy, czyli optymalizacja trybu życia. Cukrzyca typu drugiego. Wprowadzamy ustaloną z dietetyczką dietę. Redukujemy spożycie alkoholu. Wprowadzone ustalone przez lekarza ćwiczenia fizyczne przeprowadzane regularnie i systematycznie. Zaprzestajemy palenia tytoniu. Dobre wyrównanie glikemii po od jednego do trzech miesięcy. Nie. Zmiana leczenia. Tak. Leczenie tak jak do tej pory. Ocena masy ciała. Kobieta. sto dziesięć do stu dwudziestu procent masy ciała to nadwaga. Mężczyzna. sto dwadzieścia procent to otyłość. Wskaźnik B M I. dwadzieścia dwadzieścia pięć waga prawidłowa. dwadzieścia sześć trzydzieści nadwaga. Powyżej trzydzieści. Otyłość. Jakie powinniśmy mieć wymiary? Czyli odwieczny problem brzucha. Dzieląc obwód talii przez obwód w biodrach otrzymujemy wskaźnik W H R. Co da nam redukcja masy ciała w cukrzycy? Korzyści. Poprawa stanu zdrowia. Lepsze wyrównanie cukrzycy. Zgrabniejsza figura. Samozadowolenie. Możliwość atrakcyjnego ubierania się, zdobycia lepszej pracy. Wady. Uczucie głodu. Rozdrażnienie. Konieczność tłumaczenia się z diety przed innymi. Trudności w stosowaniu diety poza domem. Odchudzanie się, sposoby leczenia. Dieta. Wysiłek fizyczny. Leczenie farmakologiczne. Leczenie psychologiczne. Leczenie chirurgiczne. Leczenie cukrzycy. Dieta o właściwym składzie i należytej kaloryczności indywidualnie dostosowana do pacjenta. Wysiłek fizyczny dostosowany do stanu zdrowia pacjenta. Edukacja i reedukacja pacjenta, czyli ciągłe szkolenia. Leczenie lekami doustnymi i insulina. Cel leczenia, krótkofalowy. Nadrzędny cel leczenia, stan prawie normoglikemii. Na czczo nie więcej niż sto dziesięć miligramów na decylitr. Dwie godziny po posiłku, nie więcej niż sto czterdzieści miligramów na decylitr. Cel leczenia, krótkofalowy. Prawie identyczne znaczenie w wyrównaniu cukrzycy typu drugiego ma utrzymanie ciśnienia tętniczego w granicach sto trzydzieści na osiemdziesiąt. Cel leczenia, krótkofalowy. Hemoglobina glikowana poniżej sześć przecinek jedna dziesiąta procent.
Związek pomiędzy odsetkiem hemoglobiny glikowanej i stężeniem. Zależność wprost proporcjonalna. Regularne podejmowanie aktywności fizycznej. Systematyczny wysiłek fizyczny ułatwia wyrównanie cukrzycy. Obniża masę ciała. Zmniejsza oporność tkankową na insulinę, przez co glukoza jest łatwiej wykorzystywana na potrzeby pracującego organizmu. Zmniejsza ryzyko wystąpienia chorób układu krążenia, zwłaszcza zawału serca i udaru mózgu. Zapobiega stopie cukrzycowej. Zmniejsza dobowe zapotrzebowanie na doustne leki cukrzycowe oraz insulinę. Rodzaje wysiłku fizycznego w terapii cukrzycy. Podstawową formą aktywności fizycznej u chorych na cukrzycę winny być codziennie spacery, gimnastyka, jazda na rowerze, pływanie, inne propozycje aktywności fizycznej, marsz, marszobieg, praca w ogrodzie, gra w tenisa, gimnastyka, taniec, narty. Rodzaje wysiłku fizycznego i jego wpływ na leczenie cukrzycy. Bezpieczny wysiłek fizyczny w cukrzycy. Dopuszczalny zakres glikemii dla wykonywania wysiłku fizycznego jako elementu leczenia wynosi około pięć do szesnastu. Należy skontrolować glikemię przed wysiłkiem fizycznym, po około trzydzieści do sześćdziesięciu minut i pół godziny po zakończeniu wysiłku. Przy glikemiach powyżej szesnastu po wysiłku fizycznym wartości glikemii rosną. Przygotowanie do wysiłku fizycznego. Rozpoczynając cykl zwiększenia aktywności fizycznej, skonsultuj, ustal rodzaj i intensywność wysiłku z lekarzem prowadzącym. Zapytaj lekarza, jakich ćwiczeń nie wolno ci wykonywać. Zadbaj, by przy intensywnych ćwiczeniach była obecna druga osoba. Podział wysiłku fizycznego. Planowany to znaczy, że decyzja o jego podjęciu została dokonana przed przyjęciem swojej dawki leku. Możemy manewrować lekiem, a także posiłkiem, zwiększając jego kaloryczność. Planowany łagodny lub wytężony. Nieplanowany to znaczy, że decyzja o jego podjęciu została dokonana po przyjęciu swojej dawki leku. Możemy manewrować jedynie posiłkiem, zwiększając jego kaloryczność. Nieplanowany łagodny lub wytężony. Podstawowe zasady prowadzenia ćwiczeń dla osób z cukrzycą i chorobami układu krążenia. Właściwie przygotuj się do wysiłku fizycznego. Dobierz właściwe miejsce, strój i obuwie do ćwiczeń. Nie zapominaj o rozgrzewce, ćwicz systematycznie w tempie umiarkowanym. Stosuj ćwiczenia usprawniające oddychanie przy wysiłku.
Obserwuj samego siebie, kontroluj częstość akcji serca podczas wysiłku. Podstawowe zasady prowadzenia ćwiczeń dla osób z cukrzycą i chorobami układu krążenia. Zaprzestań ćwiczeń, gdy wystąpią zawroty, ból głowy, objawy hipoglikemii, gwałtowny wzrost tętna lub tętno powyżej wartości pożądanych, duszność, zadyszka, ból za mostkiem promieniujący do lewej kończyny górnej, szczęki, nadbrzusza, ogólne zmęczenie, osłabienie. Podstawowe zasady prowadzenia ćwiczeń dla osób z cukrzycą i chorobami układu krążenia. Ćwicz co najmniej trzy razy w tygodniu przez około trzydzieści minut. Dostosuj indywidualnie do swoich możliwości formę i długość trwania wysiłku. Dbaj o higienę stóp, oglądaj je codziennie, sprawdzając, czy nie ma skaleczeń, otarć, odcisków. Edukacja terapeutyczna. Nauczanie jako element terapii. Indywidualna na każdej wizycie lekarskiej. Grupowa. Dla grupy pacjentów o podobnych problemach. Zasady leczenia. Przed zapisaniem leczenia cukrzycy przez lekarza, poinformuj go o Twoim dotychczasowym leczeniu. Wymień wszystkie leki, które zażywasz. Lekarz pomoże Ci tak skorygować leczenie, aby nie doszło do wzajemnych powiązań pomiędzy Twoimi lekami, tak zwanej interakcji. Leki, których stosowanie w cukrzycy musi być uzgodnione z lekarzem. Również alkohol, przeciwgruźliczne, leki kardiologiczne, blokery odwadniające, blokery kanału wapniowego, leki przeciwwrzodowe, leki hormonalne, sterydy, antykoncepcyjne, leki przeciwzapalne, leki psychiatryczne, uspokajające. Historia naturalna cukrzycy, a rodzaj stosowanych leków. Otyłość, insulinooporność, hiperinsulinemia, ruch, wysiłek fizyczny, redukcja masy ciała, aktywność fizyczna, akarboza, metformina, edukacja, pochodne sulfonylomocznika i inne. Grupy leków doustnych stosowane w leczeniu cukrzycy typu drugiego. Pochodne sulfonylomocznika, Amaryl, Diaprel, Euklamin, Glibenese, Diabetol, pochodne tiazolinodionów, Avandia, pochodne metaglinidu, Novonorm, inhibitory glukozydazy, Glukobaj, pochodne biguanidów, Siofor, Metformax. Grupy leków doustnych stosowane w leczeniu cukrzycy typu drugiego. Pochodne sulfonylomocznika stymulują wydzielanie insuliny. Wskazania. Osoby z niewielką nadwagą.
Z zachowaną czynnością wewnątrzwydzielniczą trzustki, grupy leków doustnych stosowane w leczeniu cukrzycy typu drugiego. Biguanidy, metformina. Nasila wychwyt glukozy przez komórki. Nasila przemiany metaboliczne w wątrobie. Wskazania. Zwłaszcza otyłość brzuszna lub z nadwagą, zaburzeniami lipidowymi, grupy leków doustnych stosowane w leczeniu cukrzycy typu drugiego. Tiazolinediony. Nasilają wrażliwość na insulinę. Wskazania. Osoby z nadwagą lub otyłością. Szczególnie w przypadku hiperglikemii poposiłkowej. Grupy leków doustnych stosowane w leczeniu cukrzycy typu drugiego. Inhibitory glukozydazy. Zmniejszają wchłanianie węglowodanów złożonych. Wskazania. Osoby z otyłością lub nadwagą. W przypadku hiperglikemii poposiłkowej. Grupy leków doustnych stosowane w leczeniu cukrzycy typu drugiego. Pochodne metaglinidu. Stymulują wydzielanie insuliny. Wskazania. Jak w przypadku pochodnych sulfonylomocznika. Szczególnie w przypadku hiperglikemii poposiłkowej. Wybór leku przeciwcukrzycowego. Pamiętaj. O wyborze leku przeciwcukrzycowego decyduje lekarz prowadzący leczenie. W cukrzycy typu drugiego leki doustne mają za zadanie ograniczyć zaburzenia leżące u podstaw choroby, czyli zwiększyć wydzielanie insuliny lub poprawić odpowiedź na ten hormon. Wybór leku przeciwcukrzycowego. Pamiętaj. Dobry lek to lek bezpieczny, wygodny, skuteczny, dobrze tolerowany. Zasady przyjmowania leków przeciwcukrzycowych. Zażycie lekarstwa. Przerwa. Posiłek. Zasada działania leków doustnych. Pamiętaj. Lek doustny działa wyłącznie wtedy, gdy jest zachowane własne wydzielanie insuliny. Dlatego Twoje możliwości leczenia lekami doustnymi kiedyś się wyczerpią. Zasady kojarzenia doustnych leków przeciwcukrzycowych w cukrzycy typu drugiego. Kojarzenie celowe. Na przykład sulfonylomocznik plus metformina. Kojarzenie dopuszczalne. Na przykład metformina plus glitazon. Kojarzenie błędne. Na przykład sulfonylomocznik plus glinit. Insulinoterapia jest stosowana wtedy, gdy zawodzą leki doustne. Pacjenci dotychczas leczeni maksymalnymi dawkami leków doustnych, po ocenie lekarza przy stosowaniu diety, wysiłku fizycznego i właściwej edukacji. Aktualna hemoglobina glikowana powyżej siedmiu procent. Insulinoterapia, rozpoczęcie.
Kiedy rozpoczynamy insulinoterapię? Insulinoterapia u chorych z cukrzycą winna być rozpoczęta w następujących przypadkach. Terapia substytucyjna. Przy braku insuliny endogennej, to jest w cukrzycy typu pierwszego i przy wyczerpaniu możliwości produkcji własnej insuliny w cukrzycy typu drugiego. Pacjent gwałtownie traci na wadze i ma objawy hiperglikemii. Terapia skojarzona z lekiem doustnym przy wyczerpaniu możliwości wyrównania lekami doustnymi, ale przy zachowanym własnym wydzielaniu insuliny. Przejściowa insulinoterapia. Okresowo włączana insulina, z której można się wycofać w celu przełamania wysokiej glikemii, w okresach zwiększonego zapotrzebowania na insulinę. Dodatkowa choroba, insulinooporność, w ciąży, w zawale serca, w przebiegu ciężkich zakażeń, w okresie okołooperacyjnym. Rodzaje insuliny. Insulina krótkodziałająca. Humulin R, Gensulin R, Actrapid. Insulina o przedłużonym czasie działania. Humulin N, Gensulin N, Insulatard. Insulina długodziałająca. Humulin L, Humulin U, Ultratard. Rodzaje insuliny. Mieszanki insulinowe. Mieszanki analogowe. Analogi insulinowe krótkodziałające. Analogi insulinowe długodziałające. Cel leczenia cukrzycy. Pamiętaj. Podstawowy cel leczenia cukrzycy. Spełnienie kryteriów wyrównania. Kryteria jakości wyników leczenia cukrzycy.